Rok 2024 powoli dobiega końca. My dzisiaj podsumujemy sobie to, ile zarobiłem i jakie wyświetlenia wygenerował kanał Internetowy Pieniądz. A ja oczywiście serdecznie Was na nim witam i zapraszam Was już do oglądania. Ok, jesteśmy już na moim kanale. Tak to się prezentuje, tak prezentuje się ostatnie 28 dni. Ok, jesteśmy już na moim kanale. Tak to się prezentuje, tak prezentuje się ostatnie 28 dni. Dzisiaj mamy 30 grudnia, kiedy to nagrywam, więc przed Sylwestrem, dzień przed Sylwestrem. Przeanalizujemy sobie przede wszystkim to, ile faktycznie wygenerował wyświetleń ten kanał, to, ile dzięki niemu zarobiłem i to, jaki jest plan na przyszłość, bo przyszły rok będzie jeszcze mocniejszy. Dzisiaj chociażby jesteście pewnie po oglądnięciu wczorajszego filmu, w którym udzielił mi wywiadu pan Jan Szuszkiewicz, którego serdecznie pozdrawiam. Omawialiśmy tam to, czym jest ustawa GPSR, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. No i mogę Wam tylko powiedzieć, że przyszły rok będzie opiewał w jeszcze lepsze materiały niż ten, o którym właśnie wspomniałem. Chciałbym wznieść te materiały na jeszcze wyższy poziom, więc jest to takie małe preludium tego wszystkiego. Przejdźmy już typowo do kanału. Sam kanał w roku 2024 do dnia dzisiejszego, czyli do 30 grudnia, wygenerował 69 tysięcy wyświetleń. Jest to naprawdę ogromna liczba, co przełożyło się na 2100 godzin oglądania przez Was, więc naprawdę to też jestem pełen podziwu. Natomiast nie przekłada się to w żaden sposób na zarobki z racji na to, że potrzebuję tych godzin 4000. Taki jest wymóg YouTube'a, żeby zarabiać. Ja obecnie mam tych godzin 1900 z małym hakiem, ponieważ YouTube Shortsy nie liczą się do godzin oglądania. Wróćmy sobie do tych statystyk. No i oczywiście najlepszy miesiąc to był styczeń, z racji na to, że wtedy wypuściłem film Z czego zarabia Budda, który po czasie uważam, że był zrealizowany naprawdę tragicznie. Nic tam nie banglało, był taki jeden komentarz, że tego nie da się ani oglądać, ani słuchać. No ja po czasie się z tym zgadzam. Mam nadzieję, że nie jestem prześwietlony, bo u nas na Wielkopolsce prezenty przynosi Gwiazdor i akurat przyniósł mi taką lampę, ale liczę, że montaż zrobi swoje. No i ten kanał wygenerował 1923 godziny, które przekładają się na faktyczne godziny oglądania, tak? Ponieważ, no tak jak już mówiłem, YouTube Shortsy się do tego nie liczą. I coś, czego jestem chyba najbardziej zadowolony, to ilość subskrypcji, bo w 2024 roku subskrypcji na moim kanale doszło prawie 500, ponieważ film, w którym omawiamy GPSR i ogólnie newsy ze świata finansów dopiero wyjdzie. Nagrywam to o 11, a film wychodzi o 15:30, więc liczę, że te 500 to jest raczej taka formalność. Do tego jeszcze dwa shortsy wrzucę jutro i dzisiaj, znaczy jutro, czyli 31, czyli dzisiaj. Wrzucę jeszcze shortsa.
I wczoraj wrzuciłem shortsa, <laughs> no tak mi się trochę timeline psuje, ale jeszcze nie nagrywałem filmu na dzień do przodu, więc tak to wygląda. Przejdźmy sobie może do treści, to też jest dość ciekawa statystyka. Więc w ciągu ostatniego roku większość z Was oglądała filmy, bo filmy wygenerowały ponad 40, prawie 6 tysięcy wyświetleń, shortsy 23,5. Natomiast też fajną statystyką jest wyświetlanie miniatur. Moje miniatury filmów zostały wyświetlone około milion razy. Jest to bardzo dużo. Skoro zostało to wyświetlone milion razy, a 40, niecałe 6 tysięcy osób obejrzało film, no to przekładnia jest naprawdę niska. Wyświetlenia filmów z miniatur, no tutaj mamy, tak, czyli jest to 33,9 tysiąca wyświetleń filmów. No i tutaj wiele osób z Was oglądało tylko i wyłącznie filmy, natomiast zdarzały się także osoby, które oglądały to i to. Przejdźmy sobie do odbiorców, bo tutaj też jest dość ciekawa statystyka. Natomiast widzowie bez subskrypcji. Jak widzicie, mój kanał w prawie 96% jest oglądany przez widzów, którzy nie subskrybują. Tak po prostu. Więc zostaw subskrypcję, jeśli jesteś tutaj nowy, bo przyszły rok będzie naprawdę mocny na tym kanale. Wiem, że wielu youtuberów tak mówi, ale jeśli chcesz poprzeć sobie jakoś moje słowa, to możesz oglądać moje pierwsze filmy w tym roku i ostatnie, które teraz nagrywam, bądź te, które wrzuciłem już na kanał. Idziemy dalej. Myślę, że tutaj nie wiem czemu unikalnych ani powracających widzów nie mam, w sensie nie są wyświetlani, nie ma jakiegoś podsumowania. No dużo było tutaj w marcu, to był film o tym, czym jest halving Bitcoina. Szczerze wam powiem, że sam się nie spodziewałem, że on aż tak bardzo pójdzie. Gdzie on tutaj jest? Musimy przejść sobie do marca. Czym jest halving Bitcoina? To jest film, którego się totalnie nie spodziewałem, że on wyskoczy aż tak wysoko. Szczerze, pamiętam, byłem wtedy na siłowni i jak oglądałem, jak te wyświetlenia sobie tak rosną, to tak byłem trochę aż w szoku, bo nie spodziewałem się, że aż tak to wybije. No ale bardzo fajnie, tak? No słuchajcie, każde wideo, które gdzieś tam się wybija, to jest mój czas i naprawdę cieszę się, że ludzie to oglądają, że wy to oglądacie, więc oby tak dalej. No, teraz przejdźmy sobie do najlepszego filmu, czyli filmu, który miał najwięcej wyświetleń w tym roku, no czyli z czego tak naprawdę zarabia Budda. No, ma on 15 niecałe i pół tysiąca wyświetleń i 190 łapek w górę i 141 w dół. Dlaczego? No dlatego, że tak jak wspomniałem na samym początku, realizacja filmu była tragiczna. Widzę to po czasie. Nie będę robił drugiej części, bo uważam, że to jest już niepotrzebne, tu się raczej nic nie zmieniło. A skok na wyświetlenia, no niby spoko, ale nie wygląda to dobrze. Tak się to prezentuje w liczbach. Film wygenerował prawie 800 godzin oglądania, czyli można powiedzieć, że prawie połowę tego, co obecnie ma mój kanał, i przyciągnął 80 subskrybentów. No, średni czas oglądania to 3 minuty, więc tak można powiedzieć, że do tego momentu. Omówiliśmy sobie pokrótce kanał. Nie chciałem tutaj wchodzić w więcej szczegółów, z racji na to, że uważam, że no to są jakby statystyki, do których Wy też macie dostęp, tak?
Więc pominąłem sobie to, jakieś tam szczegółowe takie omówienie. I teraz przejdziemy sobie do tego, ile z tego faktycznie zarobiłem. Ponieważ, no tak jak Wam mówiłem, na YouTube jeszcze z reklam nie zarabiam. Natomiast plusem tego kanału jest to i niszy, w której nagrywam, że jest to nisza finansowa. I tutaj głównie zarabiam z poleconych, z osób, które rejestrują się na przykład w jakiejś aplikacji bądź na jakiejś stronie internetowej. Przejdziemy sobie przez kilka serwisów i zsumujemy to, ile faktycznie zarobiłem. Na sam początek omówimy sobie stronę, o której ostatnio nagrywałem, czyli Pawns App. Jest strona, która płaci nam za nieużywany internet. Ja dotychczas, w sumie to w tym roku, bo w zeszłym roku nie miałem tutaj poleconych, zarobiłem na tej stronie 14 dolarów i 15 centów. Czyli możemy sobie to zapisać jako, przeliczymy sobie to na PLN-y, jest to 57 zł i 88 groszy. Już sobie tutaj dodaję do kalkulatora. Tak, tutaj na potwierdzenie moich słów mamy takie podsumowanie roczne, ile zarobiłem, no to 10,57 plus 3,48. No to no nie będę tego liczył dokładnie, ale to tak mniej więcej wychodzi 14 dolarów i 15 centów. Idziemy sobie do następnej aplikacji, która też jest dość ciekawa, mianowicie do strony RollerCoin. Nie nagrywałem o niej już dość długo, z racji na to, że sam troszeczkę mniej czasu spędzam na niej. Natomiast jeśli chodzi tutaj o statystyki poleconych, to jest się czym chwalić z racji na to, że chociażby przejdźmy sobie tutaj do Bitcoina i weźmy sobie na przykład, no może niekoniecznie taki mały zakres czasu, bo przydałoby się od początku roku, tylko czy strona daje taką możliwość? Daje taką możliwość. No, jak widzisz, to w skali całego roku moi poleceni zarobili można powiedzieć, że 4700 satoshi. No nie jest to dużo, bo 4000 satoshi to jest naprawdę mała dość kwota, a dokładnie jest to 4,39, czyli jest to około tam chyba 16 zł, 17,96. No co do RollerCoina. RollerCoin jest o tyle ciekawą aplikacją, że można na niej zarabiać pasywnie. Więc jest to największy plus tej strony, bo no ja nie wchodzę na nią, mało co, tylko tak na dobrą sprawę doładowuję baterię, a kasa z tego jakaś tam jest. Bo jak widzisz, Ethereum już mam prawie 0,01, więc naprawdę da się tutaj spoko zarobić. No tylko trzeba tutaj faktycznie sobie nabić już coś na początek. Przejdziemy sobie teraz do następnej aplikacji. Jest to aplikacja Slice, o której też ostatnio nagrywałem film. Jest to w sumie przedostatni film w tym roku. I moi poleceni dotychczas zarobili tutaj 1124 Slice. 1124 Slice to jest około $1,12, $1,13, coś w tych granicach. Więc tak sobie to przyjmiemy. A $1,13 to 4,26, 4,62, przepraszam. I mamy już 80 zł. Wspomnę tylko, że ja wiem, że to nie są duże zarobki, Ale ja patrzę na to przez pryzmat tego, że zarabiam z poleconych i wiem, że na przykład na 2000 wyświetleń filmu, no tak z 50 osób wejdzie w link i tak z 10 osób zostanie przy tej aplikacji na stałe. Mógłbym tutaj jeszcze omawiać strony, które, jakby to powiedzieć, zarobiły jakieś tam mniejsze pieniążki dla mnie, tak? Jakieś tam 20-30 centów. Natomiast uważam, że jest to troszeczkę bez sensu i no wiem, że większość z Was oczekuje konkretów, dlatego teraz przejdziemy sobie do strony, która jest chyba drugą stroną, która zarobiła dla mnie najwięcej. No w sumie to ciężko powiedzieć, że strona zarobiła, bo to Wy zarobiliście. I jest to strona freecash.com. No, nie zaskoczę Was, jeśli powiem, że też nagrywałem o niej film. Strona na ten moment zarobiła dla mnie 9 dolarów i 54 centy. To jest to taka dość przyjemna sumka, patrząc na to, że mam tylko 7 poleconych, więc uważam, że to i tak dość spoko wynik. Więc jak sobie teraz policzymy 9,54, oj nie tu, 9,54, to wychodzi 39 zł, więc tak dość nawet przyjemnie bym powiedział. No doliczmy sobie to 0,2, to już się robi 120 zł. Link oczywiście do każdej z tych aplikacji będziecie mieli w opisie. Natomiast no, ten film nie ma raczej na celu pokazać, jakie aplikacje są fajne, tylko po prostu takie, można powiedzieć, podsumowanie roku. Przejdźmy sobie teraz do kolejnej aplikacji, a w sumie to bardziej strony, ponieważ mówimy tutaj o stronie VC Crypto, na której zarabialiście poprzez otwieranie reklam i zarabialiście głównie kryptowaluty. No, ja mogę się tutaj pochwalić, że poleceni dla mnie w ciągu 365 dni zarobili 36 tysięcy coinsów. Ciężko jest mi powiedzieć, ile to faktycznie jest, bo nie ma takiego przelicznika. Tutaj jest, że 2,5 coinsa to jest około 100 satoshi. Natomiast no, ja to przeliczam na Litecoina, bo ja trzymam sobie Litecoina na portfelu. Dlatego obecną wartość przeliczymy sobie na Litecoina. Więc jeden Litecoin kosztuje obecnie 102 dolary. Myślę, że możemy do tego zaokrąglić. No, czyli jest to około $1,76. Tyle można powiedzieć, że zarobili poleceni z tej strony. Czy jest to jakoś dużo? No wiadomo, że to nie są miliony, tylko że tak jak ja Wam mówię, jest to 7 zł i 20 groszy. Ja uważam, że na początku YouTube'a robi się troszeczkę bardziej z pasji niż pod pieniądze, dlatego zaczynając z YouTube'em nie nastawiałem się, że do pierwszego tam 1000 subów i 4000 godzin, czyli do włączenia zarabiania na YouTubie będę cokolwiek zarabiał. No ponieważ wiedziałem, że mogę polegać tylko na tym, że wstawię link do opisu i ktoś to pobierze. Dlatego nie mówię, że jest to mało, bo 127 zł to jest naprawdę dużo pieniędzy. Uważam, że patrząc na to, że to wszystko jest z poleconych, czyli można powiedzieć, że to jest dochód pasywny, tak, bo nagrałem film, wrzuciłem go i wy rejestrując się z mojego linku dajecie możliwość mi zarobić, no to i tak jest bardzo dobra kwota moim zdaniem. I chcę, żebyście tylko wiedzieli, że zostanie to zreinwestowane w kanał, więc za na przykład pół roku, jeśli ktoś nie będzie mnie oglądał przez ten czas i wejdzie sobie na ten kanał, będzie mógł zaobserwować dość sporą różnicę. No tutaj jeszcze tak wracając do kanału, no dostałem ostatnio naruszenie tutaj wytycznych, natomiast Odwołałem się, ponieważ był tam link do strony, o której nagrywałem nawet dość ostatnio, niedawno, bo chyba 2 tygodnie temu. Więc tak, nagrywałem o nim 23 grudnia wrzuciłem ten film, więc nagram takie później w przyszłym roku takie małe wyjaśnienie, o co chodzi z tą stroną. Usunąłem linki z niej i też nie wliczyliśmy jej tutaj w te zestawienie zarobków, chociaż były tam też dość spoko. Natomiast strona została uznana za niebezpieczną przez Google i chociażby dostałem za to naruszenie zasad na YouTube. Kanał jest w 100% bezpieczny, złożyłem odwołanie, usunąłem linki z każdego z filmów, o którym nagrywałem, na którym wspominałem o tej aplikacji. Więcej powiem Wam dopiero, jak będę wiedział, tak na dobrą sprawę, dlaczego została niebezpieczna, dlaczego została uznana jako niebezpieczna, czy jest to może jakaś pojedyncza wytyczna, która została przez nich naruszona. No jest to temat dość bardzo otwarty, więc będziemy dopiero o tym rozmawiać. I w tym roku to na tyle. Dziękuję Wam za ten rok, ponieważ, tak jak wspominałem w ostatnim filmie, w newsach takich ze świata finansów, ten rok naprawdę rozwinął mnie i mój kanał. Pieniądze, które zarobiłem dzięki Wam tutaj, o których wspominaliśmy dzisiaj, zostaną zreinwestowane w kanał. No chociażby w tym, że ja na co dzień montuję w programie CapCut i chciałbym teraz wykupić wersję Pro, żeby moje filmy mogły być jeszcze lepsze, ponieważ CapCut, jak wszystkie w sumie narzędzia ostatnimi czasy, wpierw na początku uzależnił od siebie użytkowników, tak, czyli na przykład pokazał narzędzia typu automatyczne generowanie napisów, a później wrzucił to w wersję Pro, która kosztuje 500 na rok. No, tak teraz robią, ChatGPT działa w podobny sposób i tak działają wszystkie inne narzędzia AI, więc no nie dziwię się, bo zarobią z tego naprawdę potężne pieniądze. Więc ja jeszcze raz dziękuję Wam za ten rok. Co do lampy, ja się jeszcze nauczę ją ustawiać. Ja wiem, że to tak wyglądam, jakbym, nie wiem, się farbą pomalował. Ogarnę to, ok? Tak w dużym dość skrócie. Tyle ode mnie. Jeszcze raz dziękuję Wam za ten rok. Kłaniam się nisko po samej kule. To był kanał Internetowy Pieniądz. Cześć i czołem. Do zobaczenia w przyszłym roku. Pa!